Naszym mięśniom dna miednicy nie służy przede wszystkim garbienie się. Jest to sytuacja, w której w naszej kolumnie kręgosłupa dochodzi do pewnego dysbalansu, co skutkuje na nieprawidłowe ustawienie miednicy i finalnie wpływa na wzmożone bądź osłabione napięcie w obszarze mięśni dna miednicy. Wciąganie brzucha też może być szkodliwe, ponieważ wzrasta wtedy ciśnienie śródbrzuszne, które sprawia, że część narządów kieruje się ku górze, co może nasilać problemy gastryczne, takie jak zgaga wzdęcia, a część kieruje się ku dołowi, przeciążając dno miednicy. Ściskanie się obcisłą bielizną, pasami poporodowymi, pasami wyszczuplającymi również powoduje ten sam mechanizm, co wciąganie brzucha, więc przeciąża nasze dno miednicy. Parcie również powoduje, że wzrasta ciśnienie w jamie brzusznej, kierując narządy ku dołowi. Sprawia to, że Twoje mięśnie na miednicy są obciążane o około 3,5 cm w dół.
Na film zaprosił partner, marka Seni. Twoje wsparcie w nietrzymaniu moczu. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.